Witamy was bardzo serdecznie już w drugim odcinku naszych przygód. Dzisiaj, jak zawsze, jest ze mną...
Respirator, witam.
E, no, <clears throat> ostatnio udało nam się wybudować dom. Pierwsze zadanie wykonane. Jak widzimy, zboże trochę urosło. Aczkolwiek widzę, że chyba trochę je zniszczyły zesrane owce. E, ale dzisiaj myślę, że jak mówiliśmy w pierwszym odcinku, e, będziemy używać dynamitu. E, co nie jest do końca zgodne z mapką, ale co tam, będzie śmiesznie. E, I myślę, że możemy już zacząć to robić. E, tylko zrobię tutaj zapalniczkę, żeby mieć czym podpalać. I zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zepsujemy czegoś e, związanego z fabułą tej mapki, jeżeli o czymś takim możemy mówić. E, nie wiem, ale będzie hardkorowo, nie?
Ja tam bym się o to nie martwił.
No bo tam jakąś bibliotekę mamy znaleźć, czy jakieś tam bzdety.
No to najwyżej nie znajdziemy. No.
<laughs> Ale mamy się dostać do końca świata, nie możemy jej zniszczyć. Ale dobra. E, <clears throat> e, czekaj, to wezmę...
Sora. Ja bym, ja bym wziął to zboże już.
Z... No to bierz pan. Ja wezmę trochę T N T.
Masz tu jakiś ten? Um, motykę?
Mam.
Albo zresztą mogę zrobić sobie.
Tak, i jeszcze... O, patrz, jak nam zaglądają do chaty.
Moment.
A, i jeszcze chciałem powiedzieć właśnie, że te Too Many Items używamy tylko i wyłącznie do T N T, jakby ktoś nie oglądał pierwszego odcinka. I będziemy się tego trzymać, bo inaczej mapka będzie tracić sens. A my chcemy grać z sensem.
Tak jest, jesteśmy naprawdę szlachetni. No, T N T to naprawdę wyjątek, który można zrozumieć.
Tak. Tak. Czasem trzeba coś rozpierdolić.
No, to zdecydowanie urozmaica grę.
Ło, ale miałem spadek F P S-ów. E, no dobrze, no to co, schodzimy na dół i podpalamy coś, nie?
No momencik.
No dobrze. To czekaj, to jeszcze, bo będzie hardkorowo, to pochowam to, co mogę schować e, do skrzyneczki.
A ja nie chowam.
Okej. Okay. E, jabłko. Jesteś najedzony?
Tak?
No to dobrze. A pochodnie wezmę. To wezmę, może jeszcze się coś zrobi po... O, to, to też wezmę. Dobra, sadzonki. A sadzonki posadzę teraz w sumie.
W kopalni?
Jedna. Nie, w kopalni nie. Druga.
To dobrze.
Trzecia. Gdzieś tu jeszcze jedno miejsce. Tu. Okej. To dawaj, schodzimy do kopalni, gościu. Masz jakieś...
Poczekaj, przygotujemy trochę dynamitu.
No ja mam, facet.
Gdzie mam?
A ja już też mam.
Mam teraz cztery staki.
A nie, nie mam. No to rzuć mi.
Cho... Chodź, ja mam zapalarę.
To rzuć mi. Aha, no tak.
No dobra, no to masz, to będziesz ustawiał. Ty lubisz ustawiać dynamit.
Rzuć mi jeszcze jedno żelazo, żebym sobie zrobił zapalarę.
Ja chcę odpalać.
Bo przecież...
Ja będę odpalał.
No dobra.
To jest mały tunel, także i tak niewiele nie zrobimy.
Dobra.
Ej, te zwierzęta mnie tu denerwują.
Nie zabijaj. Nie cudzołóż.
No dobra.
Nie kradnij. Nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest.
Dobra, dobra. E, no to gdzie to odpalamy? Ło, zaczęło...
No najlepiej w kopalni.
Ale zaczęło padać na dworze u mnie na wiosce. No to chodź, chodź.
Fajnie.
<laughs> No tak wali mi...
Uwaga, creep.
Jezu! Jezus Chrystus, nie mam miecza. Wybuch?
Si.
A nie, mam miecz. Jezus Chrystus. Jezus.
No to w samą porę go wyjąłeś.
Jezus. <laughs> Jezus Maria Józef. E, dobrze, no to zejdźmy jak na...
Si zombie. Nawet dwa.
A, bo tam jest respawn.
Help me.
Gościu, właśnie mnie zepchnąłeś. A, a ja nie mam kilofa.
Spoko.
Hm.
Najlepiej. Pod ziemię bez kilofa wchodzić.
Poczekaj. No bo dynamit...
Się znalazł.
<laughs> Dynamit z...
Jest i Basia.
Dynamit zabrałem. Kurde, ja się boję, że przez ten deszcz będę miał słabszy jakiś internet, czy coś ten deseń.
No nie wierzę. Ło, mam, mam kość, mam kość.
Nie wierzysz?
No nie, jedną.
Czemu? Nie widział. Okej. Eee... Jesteś tam, dobra. To tutaj gdzieś jest...
Jestem.
Facet, gdzieś tutaj musi być spawner, skoro one tak wyskakują. A to czekaj, to tutaj odpalimy, co?
No można.
Okej, to y, spierdzielaj.
Okej.
Eee!
Bum, bum, pał.
To już wybuchło?
I świnie zabiłeś przy okazji, brawo.
No, podoba mi się to. Nic tu nie ma. Leci. Jesus Christ! Jesus Christ! O, ale tam węgla leży. Oła! Oła! Dostałem, dostałem. Ale nic mi nie.
Rykoszety poszły w nas, ale...
<laughs> Rikoszety. Tak, dokładnie.
Ale daliśmy radę.
Eee, dobra, to czekaj, bo tutaj jeszcze... O, zobacz, tu jest trochę... A nie, tylko jeden. Tam gdzieś po drodze widziałem trochę węgla.
No ja też widziałem właśnie.
To weź tam coś poodpalaj. Znaczy węgla pokop. Co ja gadam. A ja tutaj odpalę kolejną. Kurde, coś w tej ścianie nic nie ma. O, tam już jest bedrock.
Widzę, że craftboxa postawiłeś.
No, zrobiłem se kilof żelazny.
No, żelazny, burżuazja.
No kurna.
Nie za dobrze tam?
Okej, spadek F P S-ów.
Za wolno uciekałem. Oj, dokopaliśmy się do bedrocka.
Wow.
Wiem, szaleństwo. Dalej nie można iść. Co tu jeszcze mamy? Ciekawe, gdzie te mopki się robią.
Pewnie w ciemności.
No, a gdzie ty jesteś, mistrzuniu?
No chodzę sobie. No cześć.
No chodzisz, a, ale gdzie?
No tam byłem trochę tu i tam.
A tu. Bo tutaj gdzieś podobno jest też lawa. Bo tak w zada- z zadań wynoszę. Co, schodzimy niżej? Ja schodzę niżej.
Jednak.
Nie wiem jak ty. O, żelazo. Doskonale. Okej.
No to podsadzaj pan tam coś tam.
No zaraz, czekaj, tu żelazko wykopię. Żelazko. Zagadałem. Bedrock.
Ty to masz gadane.
No wiem, kurna. Dobra, tam to włożymy. Odpalam, uciekaj.
Uciekam.
Aaaa! Jesus, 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 Jesus. Wybuchło?
To już?
Nie wiem. Nie słyszałem wybuchu. Tak, to już. Lawa? Ło, znaleźliśmy ten. Yy, no. Tą bibliotekę chyba.
Ło, no to za dużo nam to nie zajęło czasu.
<laughs> No, chyba nie. Ła! Kurde. Ty, ale żeśmy się wbili. <laughs> Znajdź w skrzynce jeszcze dwie perły. Ty, ale jesteśmy hardkorowi. Diamenty! <laughs> Ej, to powinniśmy zrobić na końcu. Jesteśmy zbyt hardkorowi.
Bo mamy T N T.
Mam nadzieję, że nie będą nam wypisywać w komentarzach, że ee, mamy T N T i dupa.
A ja właśnie mam nadzieję, że będą.
<laughs>
Haters gonna hate.
Tak, hejterzy rządzą. Eee, ja nigdy nie...
Pozdrawiamy wszystkich przy okazji.
<laughs>
Trzymajcie się w zdrówku.
Ja nigdy nie odpalałem tego, ty wiesz jak to odpalić? Tu trzeba wkładać te Endermana, nie? Perełki.
No chyba tak.
No to skąd mamy kurna wziąć?
Z Endermanów.
<laughs> O, no dobra, ale widziałeś gdzieś jakiegoś Endermana? Bo ja kurna nie widziałem.
No na tym świecie nie.
Bo trochę nam szybko poszło, nie? <laughs> To jest jako ostatnie zadanie. Ale jakiej skrzynce? Gdzieś tu musi być skrzynka. Odpalamy.
Odpalamy. A może ją rozwaliliśmy?
Odpalamy. No to gdzieś by tutaj leżało. Jak się rozwali skrzynkę, to to się leży.
No wiem, ale...
Ej, tylko żebyśmy pamiętali, gdzie jest wyjście, gościu.
Nie wiem. Może rozwaliliśmy już tę skrzynkę, Jezu.
Czekaj, tu, tu zrobię... Tu zrobię ten. Że tam jest wejście, wyjście. O, jeszcze tu, jeszcze tu. Trzeba czasem mocno to oznaczyć.
Dobra.
Dobra.
Ślepy by zauważył.
Okej, okej, ty cwaniaczku, tam się zamknij. Haters gonna hate.
Eee, odpalam! Mam nadzieję, że nie dostanie ten. Poczekaj, to, to, ja to ja, ja to zatkam. Ten wybuch. Żeby wybuchło tylko tam. Okej.
Ekstra.
Trzy, dwa, uja! Doskonale. Nic tu nie ma. Okej, ale odkryliśmy to, to już jest ważne. Eee, dobrze, w takim razie odpalimy teraz gdzieś tutaj jakąś pizdeczkę. A, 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 gdzie ta skrzynka będzie? Co to było? Gdzie ta skrzynka będzie? Odpalimy T N T. Odpaliłem! Zatkać to. Jesus Christ. Dostałem. Ale już jest okej. Co tam się stało? Creeper i węgiel. Chodź tu, creeperku. Łe!
Świetnie.
Jest skrzynia!
A!
<laughs> Dzięki, creeperku.
I są też diaksy.
Gdzie są diaksy?
A ty masz żelazny, to kop żelaznym. Przecież ja nie wykopię kamiennym.
Ło, diaksy! A co tu mamy? Spawn... O, wilki! Ty, wszystko się układa w pewną... I sadzonka. O, stary, ale spełniliśmy dzisiaj zadań. To jest przełomowy odcinek. Już drugi. <laughs> Ty, zrobimy tą mapkę w dwa odcinki. Dobra, kop ten, ten, a ja tutaj diamenciki pokopię.
Co mam kopać?
No tam jest węgiel.
No kopię.
No to kop.
Okej. Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
<laughs> Dobra, w sumie to możemy sobie... Ale czekaj, bo to... E...
Ale czekaj.
Wait a minute. Eee... Bo to, to innej skrzynki jeszcze szukamy, wiesz?
No właśnie.
Bo tam mają być jakieś dwie perły. To czekaj, to tą skrzynkę to, to rozpierdzielimy w ogóle.
No będziemy mieli skrzynkę.
<laughs> Ty, nie da się tego rozpierdzielić?
No. Takie cudo.
Może się da. Może się da, ale jestem za głupi. Pewnie jakaś siekiera czy coś.
No to jest dosyć prawdopodobne.
No, no, ty tam. To czekaj, to szukamy tutaj dalej w głąb gdzieś, czy gdzie? O, to ja tu poszukam teraz, tylko żebyśmy się nie zgubili.
Ja idę, ja idę kielofa zrobić.
A idź.
Tylko że nie idzie mi to.
Kurde, ale cały odcinek spędzimy w kopalni, ale myślę, że było ciekawie. Ło, zombie. Giń. Znalazłem jakiś tunel. Znalazłem złoto. Złoto, panie, złoto.
Ekstra.
I żelazo. Wszystko. Ja to jednak jestem dobry.
Bardzo.
No, dzięki. Dzięki za to zupełnie niesarkastyczne bardzo.
Spoko.
Bedrock. Facet.
Zły kamień.
Ale nam idzie. Hardkorowo. Tylko jedno złotko.
Nie to co na naszej ostatniej mapce. Gdzie złota było w bród.
No. Mogliśmy tam to też zacząć nagrywać. Ale tu przynajmniej mamy jakiś cel. Ale chociaż w takim tempie to, to będzie seria na dwa odcinki albo trzy.
Może to i lepiej.
Odpalam. No, będziemy nagrywać nowe, jak się spodoba.
Spodoba, spodoba.
Nawet jak się nie spodoba, będziemy nagrywać nowe, bo mamy z tego fun.
Tak. Nie obchodzi nas, co myślą ludzie. Robimy to dla przyjemności, to nam sprawia przyjemność.
Dokładnie. Ale jak posypie się przyjemny komentarz, to będzie mi ciepło na sercu.
O, zdecydowanie.
<clears throat> Przepraszam. Straciłem głos na chwilkę. Tyle teraz nagrywania do wszystkiego, do naszego nowego projektu, że tracę głos. Jezu, jak ja się wkopałem głęboko. Co ja robię? Tutaj nic nie zostanie z podłoża, facet, słuchaj.
No nic.
To już wybuchło? Co ja nie słyszę tych wybuchów? O, widzę cię. A, znaczy widzę...
No cześć.
<laughs> widzę twój napis. Okej. Okay. Nie wiem. Tak przedziurawiam to miejsce teraz. Siłą dynamitu. Baby Jesus! Aaaa! Dostanę rikoszetem. No cześć.
No cześć.
O, dostałem się do kolejnego tego. Eee, znowu bedrock. O, tu znalazłem złoto, gościu. Jak myślisz, ty masz nosa, gdzie teraz włożymy dynamit?
Eee, chodź ze mną.
Idę z tobą.
Tu już byłeś, tu jest bedrock.
Tak.
No to okej, dobra, no to ja powiem gdzie. Ja przygotuję miejsce już.
To przygotuj, ja tu poczekam. Eee, e, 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 e.
A ja sam posadzę.
No to posadź, ja to podpalę. Ty, ale nadal się zastanawiam, co z tym Endermanem. Ale w sumie też się zastanawiałem, jak to zrobimy, że będziemy mieli ten. Eee, wilki. Już się dowiedziałem, jak to zrobione.
No to widzisz, ktoś musiał robić tą mapę, ktoś bardziej inteligentny od nas. Tutaj.
Gdzie? O, widzę.
No idź tam dalej.
O ty, kurde, co ty tu zrobiłeś? Dobra, leci. Ciekać!
Teraz będzie akcja.
Poszło. O, biblioteka! Ale ty masz oko.
No widzisz.
Jesteś doskonały, gościu.
Wiem.
Okej. Tam słyszę jakieś dźwięki z twojego domu.
No tutaj praca pełną parą.
Biblioteka, ale co w związku z tym?
No książki.
No książki, ale tu gdzieś powinno być jakie wyjście dalej chyba. Czy nie? Czy coś rozwaliliśmy?
Może.
Ja tu gdzieś bym podsadził jednak dynamit.
Grasz? Grasz się?
<laughs>
Z kimś czy sam?
Z kimś.
Oj, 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 tata, tata się wtrynił. Oj, tu jest już nasz tunel. Wracamy. Nie ostrzegłeś rodziców, że będziemy nagrywać.
Nie.
Widzisz, teraz żałujesz. Kurde, tu wszystko musimy się w tą stronę przebić. Myślisz, że tu podłożenie dynamitu będzie zbyt ryzykowne?
Tak.
Czyli podsadzimy.
<laughs> To brzmiało jak wyzwanie, to tak.
Będzie moc. Leci! Nie wiem, czy książki przeżyją, ale... No brawo, Yeti.
O, co to poleciało?
Książki.
Ale wydawało mi się, że coś jeszcze ciekawego, ale nie, to jednak były naleśniki.
Nie, to, by, to, to były książki. Tu jest skrzynia! Ender, oczy Endermana są.
Ła.
Je, wszystko tu jest. Złoto i dwie... Czyli znaleźliśmy tą właściwą skrzynię.
Hura, tylko jak stąd wyjść?
Właśnie, którędy myśmy przyszli stąd? Nie, to ja wiem jak stąd wyjść, tylko jeszcze musimy znaleźć tych Endermanów resztę, tak? Czy nie? I to będzie hard...
No nie.
To będzie hardkorowe. Tutaj, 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 kop dziurę, kop dziurę. Tu była ta skrzynka. O, widzę. Okej, dotarliśmy. I co, ja tutaj mam wkładać to? Jezu, co się stało?
No, no tam gdzie, gdzie są te wolne te...
Zombie!
Gdzie są te wolne sloty.
Ej, zaraz padnę. Jezu, było blisko. Masz coś do jedzenia?
Tam...
Jabłko. Are you serious?
Nie narzekaj.
No ale gościu, tu zaraz...
O, jeszcze mam coś dla ciebie, czekaj.
Tu zaraz padnę.
Na zdrowie.
No chyba cię porąbało.
<laughs>
Ja tu mam diaksy, ja tu mam wszystko. Ej, to masz, to co, to wsadzisz to?
Nie. Albo dobra.
We wsadzaniu jesteś dobry. Ha, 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 ha.
Okej.
Proszę.
Dziękuję.
Żart prowadzącego. Że tak, tak, o.
Rzet, rzet, rzet.
O, czekaj, czekaj! Dobra, nie wkładaj, nie wkładaj! Ja idę coś zjeść! <laughs>
Czemu?
No bo przecież jak to włożysz, to będziemy przechodzić tam, gdzie są te smoki, tak?
No.
No, to ja idę coś <laughs> zjeść.
A to możemy to zostawić na następny odcinek.
No, chyba tak, bo już...
Podtrzymamy w napięciu wszystkich.
No, bo to, kurde, już trochę nagrywamy.
A, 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 a.
La, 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 to czekaj, to wyjdziemy tylko na po...
Dobrze tak wam.
Tylko na powierzchnię... <laughs> Na powierzchnię...
Nie będzie dzisiaj smoka.
Na, po... <laughs> na powierzchnię dzisiaj wyjdziemy, czekaj. Czy ja dobrze idę?
Zostawimy sobie furtkę do następnego odcinka.
Dokładnie. Będziecie musieli obejrzeć!
No nie macie wyjścia. Przykro nam.
No, bardzo przykro, ale niestety. Dobra, żeby mnie coś nie zażarło. Szybko! Ja tam zostawiłem gdzieś stejki, mam nadzieję, że mi ich nie zjadłeś. Nie, są. Stejki, moje życie. Dobra. Eee, no to p- ustawmy się do pożegnania. Ty masz...
A gdzie jesteś? No cześć.
<laughs> No dobrze, no to żegnamy się z wami.
Ja pomacham tutaj trochę.
Ale machasz w złą stronę.
Okej.
<laughs> No dobra, e, dziękujemy za obejrzenie do końca.
Świnia chodzi po piecu, szaleństwo jest.
<laughs> Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek.
To jest szaleństwo.
E, zapraszamy do kolejnego, bo na pewno będzie ciekawy.
Musiał.
E, dziękujemy, subskrybujcie, lajkujcie kanał. Dziękujemy, na razie, cześć.
Do usłyszenia.